Siemanko, siemanko. Dziś na kanał Samca Afola wjeżdża dwudziesta druga seria kolekcjonerskich minifigurek, a w zasadzie poradnik, jak łatwiej je znaleźć. Także krótkie intro i jedziemy z tematem. Tak prezentuje się cała seria minifigurek kolekcjonerskich, seria dwudziesta druga, składająca się z dwunastu figurek i moim zdaniem najłatwiejsze do znalezienia są y, trzy figurki, które posiadają duże odlewy, tak jak tutaj dziewczynka ze źrebakiem. Ten źrebak naprawdę łatwo jest go tutaj znaleźć w tych minifigurkach. Druga figurka, którą moim zdaniem łatwo znaleźć, jest tutaj ten szop w przebraniu szopa, kobieta w przebraniu szopa, tutaj z tym śmietnikiem, z dużym odlewem śmietnika. Trzecia figurka, którą bardzo łatwo jest znaleźć, jest papryczka, ponieważ bardzo duży odlew tutaj tego przebrania papryczki mamy. Stąd ułatwia nam to bardzo zadanie, bo już tak naprawdę trzy minifigurki łatwo jest znaleźć. Niektórzy też uważają, że psa jest, no też jest dużym odlewem, też niektórym łatwo jest po piesku tym huskim, w tym zimowym dziadku znaleźć. No, moim zdaniem najpierw szukam po czymś innym, ale zaraz Wam dokładnie powiem, jak to wygląda. Są jeszcze figurki, które posiadają w środku woreczek, który tak specyficznie szeleści i są to figurki właśnie szopa, właśnie dziewczynki ze źrebakiem, tego leśnego ludzika, żołędzia oraz zawodnika na wózku. Także one specyficzny dźwięk wydają i też po tym już wiemy, że to jest jedna z tych czterech minifigurek. E, Teraz idziemy dalej. Po kolei może sobie zacznijmy. Tak jak wspominałem, dziewczynka ze źrebakiem. Źrebak jest łatwy do znalezienia. Niektórzy szukają także po marchewce, tym trzonku, ale on się może pomylić z kijkiem chociażby od leśnego ludka, czy z tutaj, no z, na przykład od robocika. Ja po tym w ogóle nie szukam. Źrebak to jest duży odlew i nie, nie ma po co sobie utrudniać. Dalej istota ta pozaziemska Ten kosmita nasz kochany, moim zdaniem, no troszeczkę trzeba poszukać, broń tam jest, ale też może się gdzieś tam pomylić z częściami od robota, dajmy na to. E, najłatwiejszym według mnie elementem tutaj tej figurki jest, są jego czułka, ponieważ one są elementem gumowym i pod ręką nam się uginają, także jeżeli znajdziemy czapeczkę, no to to jest jeden taki element. Tam jest także mały element, który pomaga mu nosić e, tam tą swoją butlę na plecach. E, Także też możemy po nim próbować znaleźć, to jest jakby drugi kształt główki w tej minifigurce, no ale po co sobie utrudniać, mówię, czułka tutaj moim zdaniem są najłatwiejsze. Dalej idziemy. Jeżeli chodzi o szopa, głównie śmietnik, ja tutaj bym nie kombinował z workiem. Ja po śmietniku bardzo szybko dosyć znajduję. Łyżwiarz także jest łatwy do y, znalezienia i tutaj puchar ewidentnie odczuwalny jest y, pod rękoma. E, teraz tak, leśny ludzik. Leśny, leśnego ludzika osobiście szukam po czapce, z tym, że czapka u leśnego ludzika jest bardzo podobna do czapki śnieżnego tutaj wojownika i może, możemy się pomylić, tak? Ja tych dwóch panów odróżniam chociażby, jak wyczuwam którąś z tych czapek, e, żołędzik ma tutaj taką e, końcówkę jakby e, tej czapki, taki dzyndzelek. E, do tego jeszcze e, szukam tych muchomorków, ale jeżeli nie mogę tego znaleźć, a znajduję na przykład tarczę czy Haskiego, no to już wiem, że to jest leśny dziadek. Tak drogą eliminacji sobie tutaj lecimy tak naprawdę, ale także można wyszukać te główki od muchomorków. Góra muchomorków też jest, są dwa akurat, także jak natraficie na taki element, to on jest tutaj jedyny. Teraz ta kosmiczna, taka księżycowa, mroczna wojowniczka. Ją, szczerze mówiąc, większość, większość szuka po tarczy i szczerze mówiąc powiem Wam, że ja nie. Ja ją znajduję po włosach. Odlew duży, duży włosów, długich, takich specyficznych. Największy odlew włosów w całej tej serii minifigurek, także też moim zdaniem jest dosyć łatwa do znalezienia. Papryczka, już mówiłem, tutaj duży odlew papryczki, on jest tak wyczuwalny, że po prostu naprawdę to jest najłatwiejsza chyba figurka do znalezienia. Później jest shop, później jest dziewczynka. Dalej zawodnik. Zawodnik ma tutaj tą ramę od roweru i po tym, po tym ja to szukam. Niektórzy po kółeczkach. Szczerze mówiąc, ciężko mi jest te kółeczka tam wymacać. Mi jest łatwiej po tej ramie. Ta rama jest duża, dosyć specyficzna i może mylić się w pierwszym, pierwsze wrażenie może być takie, że znaleźliśmy barda, tak? Tylko że ona jest tak specyficznie zakończona. Musimy sobie po prostu dobrze, dobrze to sprawdzić. Ona ma takie, pokażę Wam, jak będziemy macać te figurki, ale no różni się na pewno od tej lutni, tak?
Teraz jedna z trudniejszych moim zdaniem minifigurek to jest ta pani z tukanem. Niektórzy szukają jej po plecaczku, niektórzy szukają jej po tukanie, co jest dla mnie totalnym hardcorem. Mi, szczerze mówiąc, najbardziej pod, o, podpowiada lornetka w tym przypadku, bo ta pani jest jeszcze wyposażona w lornetkę, oraz odlew tej czapeczki z, z włosami. To też po tym tak naprawdę możemy ją znaleźć, no ale troszeczkę dłużej mi schodzi yy, na pewno na tej pani, czy to jest na pewno ona. Yy, Teraz Bard. Yy, Barda mamy tutaj, yy, czy też trubadura, jak to woli. Yy, Mamy lutnię i po tym na pewno będę szukamy, ewentualnie monetki. Monetki także są łatwe do znalezienia dosyć. Teraz śnieżny dziadek, śnieżny dziadek, jak już wspominałem. Mi tutaj, szczerze mówiąc, ja nie szukam po mieczach. Nie chodzi o to, że one się mogą pomylić, tylko ciężko mi jest je wymacać. W szczególności, mówię, tutaj zwracam uwagę na czapkę tego zimowego wojownika. A jak już mam czapkę i wiem, że to jest albo zimowy wojownik, albo ten leśny skrzat, no to już znajduję sobie na przykład tarczę albo haskiego i wiem wtedy, że jest to ta dana figurka na pewno. I następna, ostatnia już figurka, która moim zdaniem również jest dosyć ciężka do znalezienia, dopóki nie znajdziemy tego odlewu hełmu, tak? To jest znany nam z serii City odlew spawacza, maski spawacza, w kolorze żółtym. Niektórzy jeszcze szukają tej minifigurki po y, młotku. Ja mówię, że ułatwienie dla nas jest na pewno y, tutaj, jeżeli chodzi o te duże odlewy w tych minifigurkach, ale także po tych szeleszczących woreczkach. Ja mówię, leśny ludzik ma ten szeleszczący woreczek, pani przebrana za szopa, dziewczynka ze źrebakiem oraz tutaj zawodnik na wózku, tak? Dobra, zatem przejdźmy sobie może do szukania tych minifigurek. Ja, żeby, żeby was nie zanudzać tym dźwiękiem szeleszczącym, po prostu puszczę jakąś muzyczkę i będę odgadywał dane minifigurki. Są odwrócone drugą stroną, ponieważ są ponumerowane. Kupiłem je na takim sklepie jak Sklep Klocki. Tam możecie zamówić całą serię. Ona kosztuje poniżej dwustu złotych, przynajmniej kosztowała tyle, jeżeli jak kupowałem. I szczerze mówiąc, naprawdę polecam wam, polecam wam bardzo tą serię i ten sklep, ponieważ no, jeżeli nie chce wam się macać tych figurek w sklepie i męczyć się w szukaniu, czasem jest tak, że w danym sklepie nie mamy danej minifigurki, będziemy nam brakować, będziemy jej poszukiwać, dokupować może od kogoś innego, możemy sobie całą serię zamówić. Dobra, figureczki mamy ustawione, ja jeszcze je przemieszam, żebyście nie powiedzieli, że sobie wcześniej przygotowałem to wszystko, także pomieszam, włączamy muzyczkę i będę ich szukał.
Dobra, mamy przemieszane to wszystko. Możemy zaczynać. Wezmę sobie pierwszą lepszą figurkę, niech to będzie ta. No i tutaj, tutaj mamy włosy. Włosy pani z e, tukanem. I właśnie tutaj, nie wiem, nie pokażę wam tego, ale mamy czapeczkę, czuć tą czapeczkę i czuć tutaj tego warkocza. Tak, ja sobie przetnę, zobaczymy, czy to rzeczywiście jest pani z tukanem. Przetniemy sobie tą saszetkę i zobaczymy, czy jest to pani z tukanem. Tak jest. Widzicie, to jest ten charakterystyczny, charakterystyczny element. Te włoski. Powiedziałem mi, że to jest właśnie pani z tukanem. Mm, dobra, lecimy sobie dalej. Bierzemy figurkę obok na przykład. Jeżeli nie możecie znaleźć czegoś charakterystycznego, to warto sobie też te figurki przemieszać. Dać je w rogu. Tutaj figurkę sobie w środku przemieszać. Ja nie mogę znaleźć nic charakterystycznego. Zupełnie nic charakterystycznego nie mogę znaleźć, ale mam czapkę. I to jest czapka e, Forestmanów, czyli tutaj mamy Barda. Najprawdopodobniej nie znalazłem tej lutni. Mógłbym się upewniać, ale ja jestem pewny, że to jest Bard, więc sprawdźmy, czy to rzeczywiście jest on. Nie szukam pieniążków. Mam czapkę, która jest bardzo specyficzna. Zobaczmy, czy to on. Tak jest. Mamy monetki. Zobaczymy. Jeszcze tors nam nie wypadł. Dobra. Czyli dwie figurki odgadnione. Lecimy sobie dalej. Co to może być? O. I tu jest gumowa, gumowy element. Od razu tutaj wyczułem gumowy element, więc to będzie nasz kosmita. Zacznijmy sobie. Sprawdźmy, czy to jest kosmita.
I tak jest, to jest nasz kosmita. Także super. Super nam to idzie. Lecimy dalej. To będzie ta figurka. O, i tutaj mamy którąś z czapek, czyli to będzie albo leśny, e, leśny dziadek, najprawdopodobniej tak, bo już po fakturze tej czapki jego czuję, ale znajdźmy jeszcze sobie pieska. Tu jest jakiś duży odlew, najprawdopodobniej pies, nawet tarczę znalazłem. Tu jest tarcza, sobie możemy tak zrobić z woreczkiem, widzicie, tarcza okrągła. Także ja sobie przecinam i jestem pewny, że to jest śnieżny wojownik. Wcale długo nie muszę macać, tylko bo wiem, czego szukam, tak? I mamy śnieżnego wojownika. Dobra, lecimy. Lecimy dalej. Niech będzie obok ta figurka. Szukamy tutaj czegoś charakterystycznego. I tutaj mam e, szeleszczący taki. Szeleszczący na pewno taki woreczek. To jest leśny ludzik. Bo też znalazłem czapkę od razu. No i sprawdźmy. On ma, on powinien mieć ten woreczek, o którym wam mówiłem, szeleszczący. O, i wpadka. I wpadka. O, czyli nie zgadłem. Na co natrafiłem zatem? I co mnie zgubiło tutaj? Ha. Uznałem, że to jest leśny ludzik. No nie. Mamy robocika. Dobra, pierwszą wpadę mamy zaliczoną. Lecimy dalej. Tutaj mamy leśnego ludzika. Za szybko tam wymacałem to. Tutaj mamy leśnego ludzika. Najprawdopodobniej, tak? Czy nie tak? A może i nie tak? Coś jeszcze musimy znaleźć charakterystycznego. O nie, to nie będzie leśny ludzik, to jest duży odlew. Ha, tutaj mamy konika, tak? Znaleźliśmy dziewczynę ze źrebakiem. Sprawdźmy, czy to ona. Tak jest. Źrebak już tam wyskoczył. Dziewczynka jest w tym szeleszczącym woreczku, tak jak wam mówiłem. On jest tu aż przyklejony. Spójrzcie tylko na to. Nie mogę wyjąć go w ogóle. Musiałem zepsuć całą saszetkę, bo już jest przyklejony tutaj do folii. Dobra. Lecimy zatem dalej. Na razie jedna wpadka. Zgubiła mnie chyba pewność siebie. No ale dobra, lecimy dalej.
O, tutaj jest. I tutaj mamy duży odlew, ten, o którym Wam mówiłem, e, właśnie u zawodnika. On ma tutaj tą ramę od roweru i to jest zawodnik. On też szeleści, ten woreczek. Słyszycie? Taki specyficzny dźwięk ma. To jest w szopie właśnie w dziewczynce ze źrebakiem. Więc zobaczmy, czy się nie pomyliłem tym razem. Tak jest, mamy tego zawodnika i ten element, który jest tam osobno wrzucony. O, płytka nam spadła, to jest właśnie to. To jest ten element, po którym najłatwiej jest określić, czy to jest nasz zawodnik. Lecimy dalej. O, i tutaj też mamy szeleszczący ten woreczek, taki bardziej. Nie. Nie, to nie jest szeleszczący woreczek, wydawało mi się. To będzie papryka. Duży odlew nam się tutaj trafił. Jest bardzo łatwe do odgadnięcia. Papryczka. I jest papryczka. No spójrzcie tylko. Jest naprawdę duży odlew, także papryczkę jest łatwo znaleźć. Dobra, lecimy z następnymi figurkami. Weźmy sobie tą. O, i tutaj mamy włosy. I to już wiem, że to jest najprawdopodobniej ta mroczna, mroczna wojowniczka księżycowa. Spójrzmy, czy to na pewno aby jest ona. Jak dla mnie to jest ona, ale mogę się mylić. Jest. Także największy odlew włosów w tej serii i to jest na pewno mroczna wojowniczka. Lecimy dalej. Co to jest? Tutaj mamy. I tutaj mamy tego naszego leśnego ludzika. Ja uznałem, że to jest... Ja uznałem, że to jest nasz... <laughs> nasz robocik. Także już przecinamy. Wyczułem czapkę. O, ma nóżki też małe, także możemy sobie porównać. I ten szeleszczący worek, tak? Woreczek mamy. Dwa muchomorki. Już nic więcej nie ma. Dobra, to jest to. Ostatnia już, przedostatnia, przepraszam, minifigurka. I to jest bardzo łatwe, szeleszczący worek, ale przede wszystkim bardzo duży odlew śmietnika. I tutaj mamy tą panią przebraną za szopa.
O, no. Mamy panią przybraną za szopa, tu nam nawet ogonek odleciał. No i ostatnia minifigurka, nawet nie, nie, jeszcze nie orientuję się, czego nam tutaj brakuje. Co to jest? Co to jest za stwór? Co to jest za stwór? Kurczę, nie mogę. Nie mogę zgadnąć, co to nam tutaj się dzieje. Mam jakieś włosy. O, jest puchar w rogu. Mamy puchar. No i dobra. I to będzie nasz łyżwiarz. Także na dziesięć figurek, na dwanaście minifigurek jedną pudło. Pudło. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że mój poradnik Wam się przyda i znajdziecie figurki, których szukacie. Sprawdźcie także mojego Instagrama, link w opisie filmu i polecam Wam sklep Klocki. Odnośnik do tego sklepu również w opisie. Dziękuję Wam za uwagę. Dzięki. Cześć.